Cześć, kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj kolejny mierzymy. Słuchajcie, przez przypadek weszłam dzisiaj do pepko. W sensie, to wiecie, no planowałam, dobra, zajrzę do pepko, ale nie podejrzewam, że znajdę tam fajne ciuchy. Słuchajcie, podejrzewam, że te ciuchy są naprawdę udane. E, także możemy tutaj trafić e, jakieś hity. Zobaczymy. E, tak na pierwszy rzut oka wydają się fajne. Poprzednie mierzymy. Wam się podobało. Miałam taki śmieszny humor i dzisiaj również mam taki głupkowaty, śmieszny humor, więc idealny dzień na nagrywanie mierzymy. Dobra, słuchajcie. Tu jest cała torba z Pepko. Na zakupy wydałam 180 zł i mam tutaj kilka rzeczy, które wydają się całkiem fajne. Słuchajcie, świetne kapcie. W ogóle żałuję, że nie było takich innych. Będę musiała... Zajrzeć do innego PEPKO. tak jest okiem, ale tak fantastyczne. Natomiast były same 36. W ogóle nie wiem dla kogo te 36. Znaczy dla w mojej rodziny, dla nikogo. Wzięłam sobie takie. One mi się naprawdę kojarzą z takim znowu drogim hotelem. Kto nie widział poprzedniego holu, kto widział ten wieozo, chodzi drogi hotel. Czy Wam się to nie kojarzy z takim właśnie ekskluzywnym hotelem? Słuchajcie, te kapciochy kosztowały 20 zł, więc w ogóle super deal. Od razu Wam będę tu cenę mówić. Teraz je założę. Pasuje, fajne. Po prostu mi te pompony rozwalają. Nic, tylko założyć taką właśnie satynową, um, luźną piżamę. Chyba gdzieś spokojnie spokoju nie nagram, córami co chwila będzie wchodziła. Dobra, także kapcie, luksusowy hotel, zwiewna piżama, szlafroczek i tak dalej. Wiem o co chodzi. Lecimy dalej. Słuchajcie, to będzie jakiś totalny szpas. Tak czuję to. Futro, futro za 80 zł. Uważam, że niezła cena. Tak wygląda, beżowe. Wzięłam rozmiar 42, taki oversize. Zaraz Wam pokażę na sobie i ma kaptur. I tego właśnie szukałam, futra z kapturem na suwak. Także 80 zł, rozmiar 42, 20 euro. Spódnica, wyciągnęłam ją tak z tyłu, była wciśnięta a la Chanelka. Strasznie mi się spodobała, bo zobaczcie jaki ma fajny materiał. Taki bukle jakby, szorstki dosyć, ale spódnica jest cieniutka, bez podszewki żadnej. Nie jest jakoś wybitnie uszyta. Ale podoba mi się kształt, ma kieszenie, ma tutaj takie guziki, które można odczepić, oczywiście. I z tyłu jest na suwak. E, I ta spódnica to jest rozmiar XL. I ta spódnica po przycenie 20 zł z 30, więc uważam, że cena świetna. I to mówię, wzięłam taki jakiś, taką sztukę, która była rzucona. E, co tu jeszcze? Słuchać, taka koszula nocna, ale pomyślałam, że będzie fajną tuniką do chodzenia na co dzień. No bo, jak nie widać, że to jest koszula nocna, nie jest napisane na niej go to sleep albo wiecie, enjoy your night czy cokolwiek, no to nie wiadomo. Słuchajcie, kiedyś kupiłam sobie w Victoria's Secret w Stanach, 100 lat temu, fantastyczną, z fantastycznego materiału właśnie koszulę nocną, w której chodziłam bardzo długi czas i tu kupiłam coś takiego, szczególnie dla wysokich osób, myślę, że to będzie fajne rozwiązanie. Zobaczcie, jak ładnie się mieni. To jest taka właśnie koszula nocna. Była też czarna, ale czarna była taka... Nie była czarna taka nasycona, tylko tak jakby sprana już i podejrzewam, że nie byłaby... Niezbyt dobrej jakości i to kosztuje 20 zł. Tutaj mam rozmiar L yy, i zastanawiałam się, czy wziąć M czy L, ale stwierdziłam, że wezmę taką właśnie większą. Yy, więc zobaczymy, jak będzie leżała jako tunika. I słuchajcie, mam też spodnie. W sumie od spodnie się zaczęło, jak weszłam. Jak nie widzieliście, poprzedniego mierzymy z Pepko, to zapraszam. Były tam białe spodnie, nigdy ich nie założyłam, ale mam je w szafie i są bardzo elastyczne, fajnie leżą. Także mam nadzieję, że te też zobaczcie, jaki mają szeroki pas tutaj w pasie, mocny taki. I to jest kolekcja Beloved Woman Jeginsy, średni stan rozmiar 42. I yy, cena to jest, słuchajcie, całe 30 zł. No dosłownie cena jak z bazaru. Jak byłam, słuchajcie, nastolatko, z moją przyjaciółką jeździłyśmy na bazar pod stadionem. Kto pamięta te czasy, pisze w komentarzach. Bazar na stadionie, Boże. Po prostu moja mama nigdy mnie nie chciała tam zabrać i zawsze z moją przyjaciółką i z jej mamą jeździłyśmy. Rano trzeba było jechać, samego rana wstać, 6-7 rano jechać tam na bazar i tam były jeansy za 25-30 zł. Fun fact zabawna historia. Kiedyś, słuchajcie, mierzyłam te jeansy, ale stwierdziłam, że mi coś nie leżą, właśnie tak o 8 rano mierzyłam dżinsy, wiecie, na dworze, za, jakąś, za jakimś kartonem. Pani podeszła do mnie i mnie walnęła po łapach, jak jej powiedziałam, że nie kupię tych, że nie chcę jednak, dziękuję bardzo. Ja się przestraszyłam, odskoczyłam, a druga pani, która stała obok, mówi Dlatego dostałaś po rękach, bo to jest zła wróżba dla tej pani, bo ona już nic dzisiaj nie sprzeda. Widzicie? Jeżeli ktoś, kto handluje, może mi to potwierdzić, proszę mi to potwierdzić. W ogóle, jak Wam się podobają, moje kwiaty są tak boskie. To jest, słuchajcie, grysik. To są te wazony z HM-u. I grysik taki tęczowy. No, tak mi się podoba. Myślę, że cudnie to wygląda na tle. Chciałam coś takiego wysynnego nowego. No i słuchajcie, jak weszłam w dział bielizny, znalazłam jeszcze taką braletkę. Wiem, że dzisiaj gadam tak szybko, ale jestem tak nakręcona. E, taką braletkę. Z przodu jest bawełniana, a z tyłu zobaczcie, ma taką koronkę. I teraz jest taki trend. Już oczywiście nie teraz, tylko, bo jak ja byłam młodsza, to również były takie krótkie bluzeczki, braletki i tak dalej modne. I dziewczyny nosiły takie bielizniane topy, jako. Normalne, czy tam takie dłuższe staniki, i tak dalej. I pomyślałam, że to będzie super, właśnie sprawa, żeby założyć czy pod sweter. Czy wy też tak macie? Pisaliście mi w komentarzach, że też jak macie sweter, coś luźnego, zakładacie braletkę. Słuchajcie, to kosztuje całe 15 zł. Uważam, że fajny top. Zobaczymy, jak będzie leżał. I pomyślałam, że sobie fajnie to zestawię. Dobra, nagadałam się, słuchajcie, na maksa. Eee, zrobimy sobie teraz, mierzymy. Trzymajcie kciuki za te rzeczy. Mam nadzieję, że będą wyglądały fajnie, także zabieramy się za przymierzanie. Mamy to, słuchajcie, zacznijmy od braletki, zobaczcie jak fajnie wyglądają ramionczka, bardzo mi się podoba ten taki spaghetti strap, to jest bardzo, bardzo na czasie, tutaj widzicie nie jest tak odsłonięty tak, że tu widać nam piersi, naprawdę fajna ta braletka, zobaczcie, tak wygląda, sięga tutaj widzicie do końca żeber u mnie i nawet wiecie, no nie trzyma jakoś mocno biustu, ale jakoś tam trzyma, z tyłu wygląda tak. Więc naprawdę fajnie nawet na imprezkę. A, jeszcze tego miśka miałam założyć. Słuchajcie, tak byłam ciekawa tego miśka. Najprawda, naprawdę na niego czekałam. On jest ogólnie na podszewce. Jak ja go zobaczyłam, od razu wiedziałam, że go chcę. Od razu wiedziałam, że chcę takiego oversize'owego misia, e, wiecie, z kapturem. Spódnica jest genialna. Mega Wam polecam tą spódnicę. Jest bardzo wygodna. Ma miły materiał. Naprawdę fajnie leży. Ma super długość. No i jest tego materiału bukle. Już Wam pokazuję pokażę wam tu z bliska, tak wygląda świetnie leży, bardzo fajny materiał, przyjemny do ciała wysoki stan, oczywiście można dać ją niżej, także uważam że spódnica jest hitem za tą cenę, zresztą ten top, ta braletka jest sztosem, można ją nosić normalnie jako część ubioru, bo zobaczcie jest podwójnie szyta tutaj nic nie prześwituje, sutki nie prześwitują nic, wiecie, no nie jest nie jest to cienka prześwitująca myślałam, że, że będzie jednak bardziej, bo to jest prążek ale jest to prążek podwójny do tego, słuchajcie, czujesz jak taka żuwa w takim crop topie? no ale dobra. Słuchajcie, do tego ten misiek, w którym już mi jest bardzo ciepło. Piękny ma kolor. Na początku myślałam, że to jest taka kurtka przez głowę, taka bluza przez głowę, ale nie. Zobaczcie, jaki fajny. Czy on nie jest świetny? Naprawdę ten misiek jest fantastyczny. Można go zarzucić do auta, czy nawet trzymać sobie w samochodzie, coś takiego, jak jeździcie autem, żeby mieć zawsze coś takiego ciepłego. Moje rodzice na przykład zawsze trzymają takie polary, wiecie, z jakąś tam firmą a takie coś naprawdę będzie na, bardzo fajne i na czasie, no żeby w Pepku znaleźć coś takiego super, ekstra to jest. nie pamiętam czy był inny kolor czy nie, ale wygląda bosko wiecie do czego będzie fajne? ta moja kurtka bez rękawik z Zary chyba albo z wiosny albo z jesieni, już nie pamiętam ja sobie lubię robić warstwy na beżowo i wtedy to bardzo fajnie wygląda jeszcze beżowe, leginsy i w ogóle mamy sztos także tu nie patrzcie na dół, ale właśnie tak bym wystylizowała, żeby się grubiej ubrać nawet na teraz, dzisiaj strasznie wiało Także dajcie znać, co sądzicie, czy to wygląda fajnie. Ja jestem zakochana w tym misku. jest niesamowicie ciepły i słuchajcie, ma podszewkę z hitem po prostu. Jest hiciorem. No dobra, przejdźmy do drugiej stylizacji, zobaczymy jak będą na mnie leżeć, jak będzie leżeć tunika i spodnie. Moja wizja z tym odfitem nie do końca się sprawdziła. Faktycznie jest to po prostu koszula nocna. Eee, już wam pokazuję niżej. Zobaczcie, tak wygląda. No mówię, czy kilka lat temu może bym tak poszła, ale... Już to nie jest mój styl. Jest to bardzo wygodna koszula nocna bawełnę, jest spoko, jest cieniutka. Ogólnie t-shirty w Pepko również są, ale powiem Wam, że nie w moim stylu zupełnie. Jakoś te t-shirty z napisami typu Love, amazing. To nie jest mój styl. Jak widzę Panie właśnie w takich ciuchach, no to nie, mówię, to mi się nie podoba osobiście, ale każdy ma inny gust. Jeżeli lubicie takie t-shirty z takimi napisami, spoko. Jedno, co Wam mogę polecić, widziałam takie bluzki z twarzami, nie wiem, czy widzieliście będąc w Pepko, i one są naprawdę spoko. One wyglądają jak takie, wiecie, H&Mowe, <laughs> powiedzmy. To zakrywa tyłek. Już Wam pokazuję leginsy z bliska. A leginsy wyglądają tak, leginsy, jeginsy z moimi kapciuszkami. Pięknymi. Tutaj bardzo ładnie zbierają, słuchajcie. Są trochę podpępek faktycznie, ale super trzymają się w pasie. Nie wiem, jak w czasie będzie, czy będzie tak na tyle spoko, czy cały dzień wytrzymają, czy jednak będą zjeżdżać z brzucha. Z tyłu wyglądają tak, są kryjące. No chyba że zobaczę później na nagraniu, że nie są, ale wydaje mi się, że są kryjące, mają duże kieszenie. Z przodu kieszeni brak. Także za tą cenę uważam naprawdę udane. Jeginsy, spodnie, jeansy. Osobiście, gdybym miała co zmienić, to bym dodała tutaj jednak kieszenie z przodu i zrobiłabym je jeszcze wyższe, bo teraz sięgają tak pod pępek, a ja bym je zrobiła do pępka, ale one są właśnie mid i tak takie są raczej wyższe niż... niższe. Także no, naprawdę bardzo udane spodnie. Uważam, że nie mają świetne leginsy, jeginsy jeansy, za tą cenę taka jakość naprawdę świetna takie spodnie będą świetne do swetrów do różnych szerokich wiecie oversize'owych gór nie wiem właśnie jak się będą trzymały w ciągu dnia, jeżeli coś wiecie na ten temat to mi dajcie znać jeżeli macie takie spodnie, czekajcie jeszcze założę miśka, założę tego miśka, który jest absolutnym hitem, tego mierzymy słuchajcie, jak macie po coś lecieć to właśnie po tego miśka, boski także uważam, że naprawdę udany zakup, czy to do spodni czy to do kapci nie, no do różnych outfitów ten misiek będzie świetny jestem w nim zakochana, w życiu bym nie powiedziała, że Pepko wygląda jak Zara Miodio, Miodzio, po prostu czuję się jak taki misiek w tym i naprawdę ma fajny krój, fajną długość, przyjemny materiał, podszewkę czego chcieć wiedzę, no za 8 dych w HM czy w Zarze takiego nie uświadczycie, no chyba, że na jakieś przecenie, ale też wątpię w ogóle to są też takie wygodne kieszenie także tyle kochani, dajcie znać co sądzicie, o tym mierzymy z Pepko, wiem, że było krótkie wiem, że było szybkie, ale poszłam, wybrałam takie najbardziej, wiecie, rzeczy, które mi wpadły w oko. Będzie też Mierzymy z Action, bo też kupiłam kilka rzeczy, ale będzie trochę innego typu. Zobaczycie. Nie zapeszam. Bo dzisiaj napadłam i na Pepko, i na Action. Taki miałam dobry dzień. Także, czy ja wam powiedziałam wszystkie ceny? Tak, chyba wam powiedziałam ceny wszystkiego. A jak nie, to piszcie w komentarzach, jeżeli coś ominęłam. Mam nadzieję, że Mierzymy wam się podobało. Dajcie znać, czy lubicie Pepko pod kątem zakupów dla siebie, dla rodziny, dla męża, dla dzieci. Czy kupujecie tam często? Ja kupowałam rzeczy dla małej, jak była mała. Teraz nie kupuję tak często, bo dużo rzeczy jest takich bardzo kolorowych, bardzo z obrazkami. Fajniejsze rzeczy, szczerze mówiąc, w PEPKO, dla, moim zdaniem są dla chłopców. Te oliwkowe z dinozaurami jakoś tak bardziej mi podchodzą niż te dla dziewczynek, które są przesłodzone, fioletowe, różowe. Wiecie, po prostu takie żywe kolory, które. Bijo po oczach, ale co kto lubi? Także to było moje mierzenie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dzięki za spędzenie czasu ze mną. Mam świetny humor. Dzięki Wam. Dziękuję, że oglądacie. Jestem Wam bardzo wdzięczna i widzimy się w kolejnym. Pa, kochani!